Może zraszujemy pochylnie z najdami.
To mogą dwa respy, kurczę.
Chodź ktoś ze mną. No z dwóch, trzech.
Dobra, życiem i się cofamy.
A cała piątka to kurde tak ostro.
Jolo, tak?
Jest.
Jeszcze jeden.
Gana P.
Nie to.
No jest, od tych od boku.
Dobra, pierdolę.
Ej, sior, ja pierdzielę.
<laughs> Udało się.
Ale zjebał.
No nie mam pytań.
Brawo, Izaczek.
WTF! WTF!
Nice.
No nie mam pytań.
Kieruję na... Flash na A. Flesze A.
Wchodzą na A. Wchodzą na A, panowie.
Bita A.
Wszyscy?
No
Kuźwa, spokój mnie.
No nie.
nie wierzę, to nie drzwi.
A, wchodzą na A.
Pod drewnem chyba. Nice.
Koło drewna jeszcze.
Brawo, Izak. Brawo. Dawaj na Ace'a.
Nie wiem, gdzie on jest.
A to ten ostatni.
On gdzieś wchodzi na bombsite chyba.
Jest drewno, drewno.
Jest, pod drewnem, pod drewnem, pod drewnem.
Jest pod tym. Drewno.
Po lewej w rogu.
Uuu, nice, nice, nice.
Brawo.
Drugi ej.
Izak Sniper, dziękuję. Dziękuję bardzo. Izak Sniper.
Cóż za forma.
Izak Sniper.
Pasza biceps.
Drugi ace'ik w meczu, no nie najgorzej. Gonię, kurde, tego kolesia.
Ktoś?
Kurde, kevlar nie kupiłem.